Uszanowanko. Słuchajcie, dzisiaj wsiedliśmy w naszego żuka i pojechaliśmy na Warszawę, ponieważ chcielibyśmy pokazać Wam pewien niezwykły, uwaga, balkon. A dlaczego niezwykły? Zobaczcie sami. Znajdujemy się na warszawskiej Sadybie. Za moimi plecami możecie dostrzec e, Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej. Natomiast po drugiej stronie ulicy znajduje się pewien artefakt czy świadectwo bardzo trudnych dni Warszawy, również związane z okresem drugiej wojny światowej. A co to takiego?
Na ulicy Powsińskiej dwadzieścia cztery A znajduje się budynek z pewnym niezwykłym świadectwem z przeszłości. Jest to blok oficerski, który wzniesiono w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku według projektu Aleksandra Więckowskiego. Tak to miejsce wyglądało przed wojną. Zwróćcie uwagę na linię tramwajową. Kolejne zdjęcie pochodzi z okresu okupacji. Widzimy na nim zniszczenia powstałe w wyniku ostrzału budynku. Jednak balustrada balkonu na pierwszym piętrze wydaje się być nienaruszona. Z tego wynika, że zdjęcie wykonano przed tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym rokiem, bowiem balkon uległ uszkodzeniu w trakcie Powstania Warszawskiego. Tak ten budynek prezentuje się obecnie. Kamienica przeszła gruntowną renowację, jednak za sprawą decyzji spółdzielni i właścicielki mieszkania balkon zachowano w pierwotnej formie, poddając go jedynie pracom konserwatorskim. Oby więcej takich inicjatyw.